Kolejwizja, Herman Schmittendorf, serdecznie witam w naszym magazynie. Dzisiaj w naszym programie pociągi bez maszynisty. W Niemczech światowy koncern Alstom eksperymentuje z pociągami regionalnymi mającymi jeździć bez żywego człowieka w kabinie maszynisty. Eurostar i Thalys łączą swoje siły. W ciągu najbliższych 3 lat zniknie z mapy kolejowej określenie marka Thalys, bowiem operatorzy pociągów dużej prędkości Eurostar i Thalys połączyli się w jedną dużą firmę. Natomiast Eurotunel łączący Francję z Anglią jest zagrożony atakiem terrorystów. Same szczęście, że tylko w filmie kinowym. A na początku przedstawimy kilka dalszych ujęć z otwarcia nowego, supernowoczesnego warsztatu kolejowego Kolei Wielkopolskich. Serdecznie zapraszam. Na początku maja bieżącego roku przy ulicy Leśnej w Wągrowcu powstało nowy, kluczowy dla funkcjonowania taboru Kolei Wielkopolskich obiekt warsztatowy. Hala główna o powierzchni zabudowy około 2800 m2 będzie miejscem przeznaczonym do przeglądów, napraw, mycia zewnętrznego oraz sprzątania wnętrz pojazdów. Natomiast hala postojowa o powierzchni zabudowy około 2000 m2 służyć będzie odstawianiu pojazdów w czasie oczekiwania rozkładowego pomiędzy kursami.
Prace objęły również wykonanie budowy rozjazdów i torów dojazdowych do zaplecza technicznego wraz z przebudową przejazdu kolejowego. Jak widać, to okazały, imponujący obiekt o dużych walorach użytkowych. Na stacji kolejowej Paryż Północ pociągi dużych prędkości Thalys mają własny peron. Codziennie jeżdżą między Francją, Belgią, Holandią i Niemcami. W ciągu najbliższych 3 lat marka Thalys zniknie na rzecz nazwy Eurostar, ponieważ w marcu tego roku Komisja Europejska zezwoliła na połączenie dwóch operatorów Thalys i Eurostar. W kwietniu powstała wspólna spółka holdingowa o nazwie Eurostar, która ma siedzibę w Brukseli. Eurostar ma własną platformę na skraju stacji Paris Nord. Łączy Paryż z Londynem w 2 godziny i 17 minut. Podczas podróży przecina Eurotunel pod Morzem Północnym w 35 minut. Zasadniczo pociągi Thalys i Eurostar odpowiadają pod względem technicznym francuskim pociągom TGV.
Dodatkowo są przystosowane do jazdy w różnych krajach. Eurostar spełnia również najwyższe możliwe standardy bezpieczeństwa, np. w zakresie ochrony przeciwpożarowej i hamulców. Ponadto przed wejściem do pociągu podróżni i ich bagaże muszą przejść przez specjalne instalacje kontrolne, tak jak na lotnisku. Ma to na celu powstrzymanie potencjalnych terrorystów od pociągu. Więc Eurostar to bezpieczny pociąg. Mimo to w zeszłym roku ukazał się film akcji, który opowiada o ataku terrorystycznym w tunelu pod kanałem La Manche. Niestety film jest skąpy w dbałości o szczegóły. Widać to już na przykładzie tego wejścia do tunelu, które powstało na komputerze. Po środku pomiędzy dwiema rurami dla pociągów znajduje się tunel drogowy dla pojazdów dostawczych. To prawda, ale wejście dla tych pojazdów znajduje się poza szynami, a nie po środku, jak w symulacji kinowej. I bardzo zdumiewające, nad szynami nie ma przewodów od prądu trakcyjnego. Tutaj widzimy pociąg faktycznie wjeżdżający do Eurotunelu. Jak charakterystyczne są przewody elektryczne. Ale oczywiście przewody ingerują w realizację scenariusza, wtedy rzeczywistość musi zostać skorygowana. Tak było w 1996 roku w pierwszym filmem akcji Mission Impossible z Tomem Cruise'em. Tam gwiazda jest ścigana przez helikopter w Eurotunelu, a Cruise wisi na TGV. To całkowicie niewiarygodne. Tunel pod kanałem La Manche, jak cała infrastruktura kolejowa w Wielkiej Brytanii, jest nawet węższy niż w Europie kontynentalnej. Żaden helikopter nie byłby w stanie tam polecieć, nawet bez przewodów zasilających. Szkoda, że producenci filmowi wydają się uważać, że ich widzowie są mniej rozwinięci, ale może tylko my, miłośnicy kolei, zauważamy coś takiego. Godne pochwały, producenci filmu Zamach w Eurotunelu zabudowali segmenty Eurotunelu specjalnie na potrzeby filmu w studiach Mafilm w Budapeszcie, zgodnie z koncepcją trzyrurową z tunelem serwisowym pośrodku. W rezultacie ten film wydaje się znacznie bardziej realistyczny niż filmy z Tomem Cruise'em. Oczywiście wnętrze Eurostara wygląda inaczej niż w prawdziwym modelu. Tutaj widzimy w filmie Cafe Bar, a tutaj prawdziwe Cafe Bar Eurostara. Ale oczywiście to trzeba było zmienić na potrzeby filmu. W prawdziwej kawiarni kolejowej nie ma miejsca na bójki. Eurotunel ma 50 km długości, z czego 38 km znajduje się pod wodą. Średnia głębokość wynosi 40 metrów poniżej dna morskiego. Od maja 1994 roku tunel umożliwia transport kolejowy osób i pojazdów z prędkością 155 km na godzinę.
Przez tunel. Ciężarówki i samochody osobowe przewożone są specjalnym pociągiem zwanym Euroshuttle. Połączenie operatorów Eurostar i Thalys powinno poprawić bilanse obu firm. Z powodu pandemii pociągi poniosły dużą utratę pasażerów. Sprzedaż biletów również powinna zostać zoptymalizowana wspólnie.
Wir werden demonstrieren,
Pokażemy, że cyfryzacja w transporcie regionalnym jest możliwa. Osiągnęliśmy poziom techniczny, który pozwala nam zwiększyć wydajność. Wdrażamy systemy i metodykę, które przynoszą gigantyczny wzrost wydajności. Spodziewamy się, że dzięki temu systemowi możemy zmniejszyć zużycie energii nawet o 30%. Wiele osób jedynie o tym mówi. Wdraża go Dolna Saksonia wspólnie z Alstomem. Grupa Alstom odważyła się spojrzeć w przyszłość podczas czerwcowych targów w Hanowerze. Na początku pokazano film.
Wir müssen die Verkehrsemissionen um bis zu 50% senken, um die Klimaziele zu erreichen.
Aby osiągnąć cele klimatyczne, musimy zmniejszyć emisję ruchu drogowego nawet o 50%.
Deshalb investieren Bund und Länder in die Verlagerung der Mobilität auf die Schiene.
Dlatego rządy federalne i stanowe inwestują w przenoszenie mobilności na kolej.
Ein modernes Netz, das mit dem europäischen Zugsicherungssystem ETCS ausgestattet ist, wird die Grundlage für den automatischen Zugbetrieb bilden.
Nowoczesna sieć wyposażona w europejski system sterowania pociągami ETCS będzie stanowić podstawę automatycznego prowadzenia pociągów, jednak pełne wyposażenie niemieckiej sieci kolejowej w ETS potrwa ponad 10 lat.
Es wird jedoch mehr als 10 Jahre dauern, bis das deutsche Schienennetz vollständig mit ETCS ausgerüstet ist. Als internationaler Marktführer in diesem Bereich macht Alstom die Vorteile eines digitalen und automatisierten Bahnsystems deutlich schneller verfügbar.
Jako lider na międzynarodowym rynku w tej dziedzinie Alstom znacznie szybciej udostępnia korzyści płynące z cyfrowego i zautomatyzowanego systemu.
Das niedersächsische Arte-Projekt ist eine echte Weltpremiere.
Dolnosaksoński projekt ARTE to prawdziwa światowa premiera.
Zum ersten Mal wird der automatische Betrieb in Regionalzügen eingeführt.
Po raz pierwszy w pociągach regionalnych wprowadzono obsługę automatyczną.
Das bedeutet verbesserte Kapazität durch erhöhte Zugfrequenz,
Oznacza to zwiększoną przepustowość dzięki zwiększonej częstotliwości pociągów.
Senkung der Betriebskosten durch geringeren Energieverbrauch,
Zmniejszone koszty operacyjne dzięki mniejszemu zużyciu energii, poprawiona punktualność i krótszy czas podróży.
verbesserte Pünktlichkeit und kürzere Fahrzeiten.
Wyższa jakość będzie jednocześnie tworzyć i obsługiwać rosnący popyt.
Die höhere Qualität wird gleichzeitig eine wachsende Nachfrage schaffen und bedienen.
W ciągu 3 lat rozwiązania techniczne na pokładach pociągów regionalnych mają zostać przetestowane, aby udowodnić zalety ETCS, nawet jeśli system nie jest jeszcze zainstalowany na samej trasie.
Krajowa Spółka Komunikacyjna Dolnej Saksonii LNVG dostarcza dwa regionalne zespoły spalinowe Lint 41 do testów. Dolna Saksonia finansuje ich wyposażenie kwotą 5,5 milionów euro, głównie z tzw. funduszy specjalnych digitalizacji. W pierwszej fazie zostaną opracowane nowe systemy do zautomatyzowanej obsługi. Obejmuje to wykrywanie sygnałów i przeszkód. W drugiej fazie systemy te zostaną zainstalowane w dwóch jednostkach trakcyjnych LNVG, wyposażonych w ETCS i przetestowane w działaniu na trasach w Dolnej Saksonii.
Niedersachsen setzt erneut Maßstäbe.
Dolna Saksonia ponownie wyznacza standardy.
Wir werden nicht nur der Eckpfeiler der deutschen Energieversorgung für die nächsten Jahre sein, wir werden auch der Grundpfeiler der neuen Mobilität für unser Land in Verbindung mit bestmöglichem Klimaschutz am Ende auch einen entscheidenden Beitrag dafür zu leisten, dass unser Land Deutschland, aber auch Niedersachsen im Besonderen vorankommt.
Będziemy nie tylko kamieniem węgielnym niemieckiego zaopatrzenia w energię przez kilka najbliższych lat. Będziemy również kamieniem węgielnym nowej mobilności dla naszego kraju w połączeniu z najlepszą możliwą ochroną klimatu. I ostatecznie, aby wnieść decydujący wkład w zapewnienie postępu naszego państwa, Niemiec, ale także w szczególności Dolnej Saksonii.
Wenn Sie über die beiden Begriffe Arte und Eisenbahn mit jemandem auf der Straße in Hannover, wir beginnen heute den Tag der Niedersachsen, ins Gespräch kommen wollen, dann landen Sie sehr schnell beim Fernsehen.
Jeśli zaczniesz z kimś rozmowę na temat dwóch terminów Arte i kolej, to bardzo szybko trafisz do telewizji. Szybko trafisz na nasz znany kanał kulturalny Arte, który ma na swoim koncie wiele filmów dokumentalnych o kolei.
Dann landen Sie insbesondere sehr schnell bei unserem bekannten Kultursender, der eine ganze Reihe von Dokumentationsserien im Programm hat.
Często pokazują stare pojazdy szynowe.
Die heißen dann Freunde alter Schienenfahrzeuge.
Jednak ta nostalgia nie jest tym, czego doświadczamy dzisiaj,
Diese Nostalgie allerdings ist nicht das, was wir heute erleben, sondern wir erleben heute eine Weltpremiere hier erneut in Niedersachsen und setzen damit einen Maßstab nachhaltiger Mobilität, der ein Beispiel für ganz Deutschland, aber wahrscheinlich sogar für ganz Europa geben wird.
bo ponownie przeżywamy światową premierę tutaj, w Dolnej Saksonii, a tym samym wyznaczamy standard zrównoważonej mobilności, który będzie przykładem dla całych Niemiec, ale prawdopodobnie nawet dla całej Europy.
Warum ist das eine Weltpremiere?
Dlaczego to światowa premiera? Wielu powie, że w pełni automatyczne systemy już istnieją. Tak, są w metro, w miastach, w systemach niezależnych, ale nie istnieją w systemach otwartych, jak w pociągach regionalnych.
Und gerade sinkende Betriebskosten können letztendlich auch regionalen Anbietern in Niedersachsen, aber auch in anderen Bundesländern den Einstieg in den Markt deutlich erleichtern.
Zwłaszcza spadające koszty operacyjne mogą ostatecznie znacznie ułatwić wejście na rynek dostawcom regionalnym w Dolnej Saksonii, ale także w innych krajach związkowych.
Sie werden den öffentlichen Verkehr auf der Straße sich am Ende dadurch auch verringern.
Ostatecznie w rezultacie można by również ograniczyć dojazdy do pracy samochodami.
Wir wissen in Niedersachsen sehr, sehr gut, die Zukunft des Schienenverkehrs ist klimaneutral und sie ist digital.
W Dolnej Saksonii wiemy bardzo dobrze, przyszłość transportu kolejowego jest neutralna dla klimatu i cyfrowa. W ciągu najbliższych kilku lat prognozowany jest znaczny wzrost zarówno kolejowego transportu towarowego, jak i pasażerskiego.
Sowohl für den Güter- als auch für den Personenverkehr wird ein deutliches Wachstum in den nächsten Jahren prognostiziert. Wir erwarten dieses, wir wollen dies, wir werden es umsetzen und das digital und autonom.
Tego oczekujemy, tego chcemy, zrealizujemy to cyfrowo i automatycznie.
Das ist ein riesiger Schritt für den Bahnverkehr in Deutschland.
To ogromny krok dla ruchu kolejowego w Niemczech.
Ist ein großes Gemeinschaftsmerk.
To duży wspólny wysiłek, który przybliża nas do wizji, a mianowicie ruchu automatycznego ze wszystkimi jego zupełnie nowymi możliwościami. Jako Ministerstwo Gospodarki cieszymy się niezmiernie, że możemy w znacznie większym stopniu zająć się również jazdą automatyczną w sektorze kolejowym. Jak dotąd nie skupialiśmy się na tym w naszych głównych programach badawczych. Dla nas jazda autonomiczna dotyczyła przede wszystkim pojazdów drogowych. Koleje przegrały w wyścigu o dotację do badań, dlatego jest to wspaniały projekt kluczowy.
Prosimy o tolerancję dla niespokojnego wizerunku sekretarza stanu. Najwyraźniej ministerstwo nie ma jeszcze wydajności cyfrowej na najwyższym poziomie. Co pozytywne, Federalne Ministerstwo Gospodarki jest jednym ze sponsorów finansowych projektu w wysokości 4,2 miliona euro. Alstom sam wnosi taką samą kwotę. Alstom mógł w zeszłym roku sprowadzić podobne zamówienie na cyfryzację z regionu modelowego w Stuttgarcie. 215 pociągów S-Bahn w Stuttgarcie zostanie wyposażonych w system ETCS i zautomatyzowaną obsługę pociągów Automatic Train Operation ATO dla DB Regio AG. Ponadto Alstom wyposaży w tę samą technologię 118 pojazdów Państwowej Agencji do Spraw Pojazdów Szynowych SFBW Baden-Württembergi do transportu regionalnego w regionie Stuttgartu. Pierwszy pociąg S-Bahn serii 423 do wyposażenia w technologię sygnałową ETCS przybyła 21 marca 2022 roku ze Stuttgartu do Alstom w Hennigsdorf. Jaka jest różnica między projektem w Stuttgarcie a nowym projektem w Dolnej Saksonii?
Für Stuttgart entwickeln wir die ETCS-Lösung EVC 3.
Dla Stuttgartu opracowujemy rozwiązanie ETCS EVC3, co oznacza, że jest to kolejna generacja European Vital Computer, europejskiego kluczowego komputera, który będzie następnie stanowił podstawę do cyfryzacji poszczególnych rozwiązań w Niemczech.
Das heißt, es ist die nächste Generation des European Vital Computers, der dann die Basis und den Grund für die Digitalisierung und das Rollout der ETCS-Lösung in Deutschland geben wird.
Ten nowy projekt jest modułem budulcowym, który na nim budujemy.
Dieses Projekt hier ist ein Modulbaustein, den wir darauf aufsetzen.
Oznacza to, że oba projekty mają od siebie pewną zależność.
Das heißt, beide Projekte haben eine gewisse Abhängigkeit voneinander.
W Stuttgarcie wdrożone zostaną systemy ETCS EVC3.
In Stuttgart wird ETCS EVC 3 umgesetzt werden.
Oznacza to, że do końca 2025 roku wprowadzimy tam obsługę pasażerów z najnowszym rozwiązaniem ETCS.
Das heißt, Ende 25 gehen wir dort in den Fahrgastbetrieb mit der aktuellsten ETCS-Lösung. Hier gehen wir einen Schritt weiter und durch dieses Forschungsprojekt demonstrieren wir, dass wir Stuttgart auch auf dieses Niveau bringen können.
Idziemy tutaj o krok dalej i poprzez ten projekt badawczy pokazujemy, że możemy również doprowadzić Stuttgart do tego poziomu. Również w Dolnej Saksonii operacje związane z wprowadzeniem pojazdów będą początkowo odbywać się na tzw. stopniu zautomatyzowania drugiego, GOA2. Tak więc personel pozostaje w pociągu, ale i tak jest wiele do zbadania przez niemieckie Centrum Aeronautyczne DLR, Instytut Technologii Systemów Transportowych oraz Wydział Eksploatacji i Infrastruktury Kolejowej Politechniki Berlińskiej.
Für uns im Mittelpunkt steht der Bahnbetrieb und da ist natürlich das automatisierte digitale Fahren eine ganz große Herausforderung, weil wir plötzlich ganz andere Möglichkeiten haben und viel mehr Flexibilität haben.
Koncentrujemy się na operacjach kolejowych, a zautomatyzowana jazda cyfrowa jest oczywiście bardzo dużym wyzwaniem. Nagle mamy zupełnie inne opcje i dużo większą elastyczność.
Wir wissen viel mehr über das System, wir können und damit das System viel besser beeinflussen und gestalten.
Dzięki temu wiemy znacznie więcej o systemie.
Das heißt, was wir in dem Projekt machen werden, ist, dass wir schauen werden, wie können wir den Bahnbetrieb so verändern, sodass er pünktlicher und effizienter wird.
Możemy go wykorzystać, aby znacznie lepiej wpłynąć i zaprojektować system. Możemy zmienić operacje kolejowe, aby stały się bardziej punktualne i wydajne.
Das ist der eine große Schwerpunkt. Dabei wollen wir den Menschen mitnehmen.
To jest jeden wielki cel.
Also der Passagier natürlich auch, aber ganz vor allem einfach die Mitarbeitenden, weil wir glauben, dass einfach ganz viele interessante neue Arbeitsplätze entstehen, die auch unglaublich attraktiv sind und auch vielleicht eine breitere Menge an Menschen anspricht.
Chcemy, jak to się mawia, zabrać ze sobą ludzi, pasażerów oczywiście, ale przede wszystkim pracowników, ponieważ wierzymy, że powstanie wiele ciekawych nowych miejsc pracy, które są również niezwykle atrakcyjne, ale oczywiście ważne jest, abyśmy nie mówili, tak po prostu ma być.
Aber es ist natürlich wichtig, dass wir nicht sagen, so ist es, sondern dass wir halt mit den Leuten sprechen und sagen, was macht den Arbeitsplatz für euch aus, wo wollen wir hin, wie kann man Schwerpunkte bilden, was sind Herausforderungen, und das ist der zweite Punkt.
Ale rozmawiamy z ludźmi i pytamy, co oznacza dla Ciebie miejsce pracy, co to oznacza dla pasażerów lub operatora sieci.
Was heißt denn das für den Eisenbahnbetrieb? Was heißt denn das für die Fahrgäste oder auch für den Netzbetreiber?
Uwzględniamy również aspekty operacyjne, ekonomiczne, a przede wszystkim psychologiczne. Jak powiedziała pani Melius, nie możemy patrzeć wyłącznie na technologię. Sama technologia nie tworzy ruchu kolejowego. Oznacza to, że zawsze musimy widzieć ten trójkąt. Technologia, ruch i ludzie.
Und Mensch dabei.
Und der dritte, den hatten Sie eben auch schon anmoderiert so ein bisschen, ist die Frage der Zulassung.
I trzecia sprawa to kwestia legalnego dopuszczenia pojazdów do ruchu kolejowego.
Unser ganzes Projekt hilft ja nichts, wenn wir es hinterher nicht in die Realität umsetzen können.
Cały nasz projekt jest bezużyteczny, jeśli nie możemy go urzeczywistnić.
Und da werden wir Alstom im Bereich der Zulassung unterstützen.
I dlatego będziemy wspierać Alstom w obszarze dopuszczeń.
Das klingt jetzt nicht wahnsinnig spannend, ist aber tatsächlich eine wissenschaftliche Herausforderung, hier zu schauen, welche Dokumente brauchen wir, wie können wir demonstrieren, dass wir sicher sind, dass wir alle Komplexitäten, alle Eventualitäten eingefangen haben.
Nie brzmi to szczególnie ekscytująco, ale w rzeczywistości jest to naukowe wyzwanie, aby zajrzeć tutaj, jakich dokumentów potrzebujemy, jak możemy pokazać, że jesteśmy pewni. Rzeczniczka zarządu LNVG Carmen Schwabl chciałaby, aby osoby, które obecnie obsługują pociągi, zostały zaangażowane jak najwcześniej.
Wir möchten bei so Forschungsprojekten eben sehr frühzeitig das in Fahrzeugen haben, die im realen Betrieb eben auch fahren und auch eben von den Kollegen, die jetzt fahren, praktisch begleitet werden, damit die ihre ganzen Ideen oder wo die sagen, das ist für mich angenehm oder das ist für mich unangenehm oder das ist für mich im täglichen Ablauf viel zu schwierig oder das ist viel zu aufwendig zu dokumentieren oder das dauert zu lange, bis ich diese Ergebnisse vor mir liegen habe, dass das schon ganz frühzeitig in das Projekt eben einfließen kann, damit das auch hinterher von den Leuten, die in der Praxis damit arbeiten müssen, angenommen wird.
W projektach badawczych chcielibyśmy mieć takie innowacje w pojazdach na bardzo wczesnym etapie, które potem będą jeździć również w warunkach rzeczywistych, a także będą towarzyszyć im w praktyce koledzy, które teraz jeżdżą. Chcemy usłyszeć ich pomysły, aby mogli nam powiedzieć, że jest to dla mnie przyjemne lub nieprzyjemne, lub że jest to dla mnie zdecydowanie za trudne w mojej codziennej pracy, lub że jest to zdecydowanie zbyt czasochłonne do udokumentowania. Albo zbyt dużo czasu mija, zanim mamy te wyniki przed sobą, aby można je było włączyć do projektu na bardzo wczesnym etapie, aby później zostały zaakceptowane przez ludzi, którzy mają z nim pracować w praktyce.
Dass da nicht, sag ich mal, so irgendwas kommt wie so ein Überraschungspaket, sondern dass man weiß, okay, da kriege ich Instrumente, die mir meinen Alltag erleichtern, die mir Möglichkeiten geben, Sachen einfacher zu machen, vielleicht auch einfach Arbeitszeit einsparen, aber die Tätigkeit eben auch interessanter zu machen.
Nie chcemy nikogo zaskoczyć pakietem niespodzianek. Chcemy, aby personel wiedział, okej, dostaję instrumenty, które ułatwiają mi codzienne życie, które dają mi możliwości ułatwienia rzeczy, może po prostu zaoszczędzą czas pracy, ale także uczynić pracę bardziej interesującą, aby ludzie, którzy muszą z tym pracować, nie mieli obaw przed innowacjami.
Und das muss eben sehr frühzeitig erfolgen, damit die Leute, die damit arbeiten müssen, auch keine Ängste entwickeln vor so Innovationen.
Musi być trochę symboliki. Tak więc liderzy wspólnego projektu podpisali umowę o współpracy na dużej tablicy. Partnerzy są pewni, rozpoczęty projekt przyniesie znaczną poprawę oferty mobilności kolejowej, zwłaszcza na obszarach wiejskich. Powinno więc być ekscytujący na regionalnych torach Dolnej Saksonii. Na dzisiaj to wszystko w naszym programie. Do następnego razu. Do widzenia.